Witam was serdecznie, ludzie, jak tam u was? Jak widzicie, powróciłem, wczoraj nagrałem film wprowadzający do mojego kanału, a dzisiaj nagrywamy grę. Bardzo długo mi było wybierać chociaż jedną z tych wszystkich, ale jak chociaż dobijemy z pięć łapek albo dziesięć, to jutro będą dwa, dwie gry będą. A więc zbierajcie, bo będzie warto, a na pewno jakieś fajne zrobimy. I może nawet z jakimś kolegą moim nagramy film. I będzie bardzo ciekawie dzisiaj. Zapraszam do tego materiału. Dzisiaj zagramy sobie <clears throat> w dość nieznaną grę BRAWLHALLA. Mniejszość graczy zna tą grę, ale ja ją znam i czasami w nią grałem, rywalizując z innymi. Polega ona na spychaniu się z jednej platformy i kupowaniu nowych, lepszych postaci. Ja już sobie jedną postać kupiłem. Poczekajcie chwilę. Okej, to tylko jakiś błąd komputera albo jakieś wybieranie. E, I tak jak mówiłem, tutaj już mam swoją postać, już tutaj można sobie grać. To jest jeszcze niestety beta, ale jestem ciekawy, co będzie, jak to będzie w pełnej wersji. A więc zaczynajmy. <clears throat> Przepraszam was, ale że tak ten, że tak po prostu mam taką chrypę albo coś, ale no po prostu nie mogę. Mam problemy z głosem. O, okej, to zaczynajmy grę. Ja tutaj dawno nie grałem w to, ale myślę, że jeszcze będę miał swoje umiejętności. Mam tutaj dwa tysiące pieniędzy, za które możemy sobie kupić postacie takie jak te. Ja mam takiego byka i tutaj jest pokazany level w lewym górnym rogu. W prawym górnym rogu są pokazane ustawienia, jakieś przyjaciele dodani na liście przyjaciół i oczywiście jakieś bonusowe, jakieś No bonusowe challenge, tak żeby wykonać i na przykład tak jak tu dostanie się sto trzydzieści pięć takich właśnie pieniążków. W prawym dolnym rogu znajdują się różne informacje. A oczywiście na środku mamy wszystkie jakieś, wszystkie poziomy gry. A tutaj oczywiście też mamy menu, swoje konto i oczywiście sklep. Dzisiaj sobie zagramy na serwerze online i może jeszcze pokażę serwer Couch Party. No to zaczynamy do gry. Zaczynajmy grę. Weźmiemy sobie najlepszego, czyli tego mojego byczka. Według mnie jest najlepszy. Naciskam C dwa razy, <clears throat> żeby zagrać. I już nam się tutaj ładuje arena. O, i właśnie się załadowały postacie do areny. I tutaj sobie ludzie kupili różne inne postacie. Nie wiem, czy dokładnie będzie w ogóle słychać coś z tej gry, ale myślę, że będzie wszystko dobrze. I jak widzicie, ja jestem w prawym górnym rogu, jest licznik czasu i licznik punktów, a ja jestem tym bykiem. I jak widzicie, nie idzie aż, nie, nie idzie mi aż tak dobrze, ale myślę, że mi to wypro-, myślę, że mi to wybaczycie. O, zabiłem kogoś. Wygrywam. Tutaj można robić różne, różne ataki. Można grać spa-, można grać klawiaturą, można grać myszką. Ja na razie gram myszką, ale no, gra jest ciekawa na swój sposób, ale jest tu jakieś ale po prostu. O, tutaj są jeszcze jakieś... Jak się przytrzyma, to jest mocniejszy rzut. Oczywiście też można... Yy, no, jeszcze nie powiedziałem o takiej rzeczy, że jak się wygra arenę, to się dostaje bardzo dobrą sumę tych złotych pieniędzy. A jak się niestety ma mniejszą, to normalnie dostaje się mniejszą sumę złota.
No i tutaj jeszcze są w różnych postaciach różne levele. I no trzeba sobie zbierać level i można tutaj sobie kolory. Ten za nowy levele się dostaje albo pieniądze, albo kolory, albo skille. I myślę, że spodoba wam się takie granie. Będzie też seria z Lego, z Lego gier i będą też jakieś inne serie z Minecrafta. Tutaj w ogóle będzie dużo różnych gier. No i myślę, że wam się tak spodoba. I się do mnie przyzwyczajcie. O, jak pięknie go teraz rzuciłem. Chyba będę drugi. No. Albo jeszcze mogę umrzeć. Ale się nabrało. Bardzo dobrze tu są niektórzy gracze. Czasami się pięć tysięcy aż wydaje na jakąś postać. A ja na razie mam taką za trzysta dziewięć, trzy tysiące dziewięćset. I na razie no, nie idzie mi dobrze, mogę ja tak tylko powiedzieć. Znaczy, wy też możecie, ale nie najlepiej. Teraz to jest seria różne gry, a więc... U. O kurczę. Ja tutaj znam takie różne ataki, a więc... O, i tutaj <laughs> jeszcze są śmieszne zatrzymania. No i ja myślę, że dzisiaj to będzie taki... Taki jed-, jedna arenka to będzie wystarczająco na dzisiaj. No, już widzicie, piąty level sobie odblokowałem i tam dos-, dostałem złoto. No, a ja się z wami żegnam i miło mi było, no, miło mi było z wami, no, być z wami. E, zostawcie oczywiście lajka, subskrypcję, jak wam się spodobało. A jeśli ja wam się spodobałem, to bo zawsze taki będę, taki jak teraz, to możecie zostawić też subskrypcję. Taki czerw- czerwony przycisk z, z napisem subskrybuj. I bardzo fajnie, że oglądałeś ten film, ale dzisiaj niestety to koniec. Ja się z wami żegnam. Do widzenia. Do następnego.